Witam w prezentacji sześćdziesiątego piątego numeru kultowych ciężarówek z epoki P R L u od Deagostini. W tym numerze Škoda-Liaz siedemset sześć M T. sześćdziesiątym piątym modelem w kolekcji jest Škoda-Liaz siedemset sześć M T. Model posiada zabudowę skrzyniową wywrotki, która się unosi. Ma otwieraną tylną burtę. Kabinę ma w kolorze niebieskim ze srebrnymi paskami i białym dachem. Zabudowę w kolorze niebieskim, czerwoną ramę i środki kół. Za kabiną ma schowki. W kabinie ma drzwi otwierane do przodu. Za kabiną kierunkowskaz i z przodu. Na zabudowie ma płaskie burty. Z przodu daszek z prętami i płaskie dno. Pod zabudową ma przednie części błotników, siłownik, ramę, koło zapasowe, zbiorniki powietrza, zbiornik paliwa, akumulatory. Z tyłu ma błotniki z chlapaczami, tablicę, zaczep, światło, końcówkę rury wydechowej. Z przodu ma dwie szyby z dwiema wycieraczkami montowanymi od spodu, lusterka na pręcie prostokątne, pofałdowany dach. Z przodu ma czarną atrapę chłodnicy z logiem, logo Liaz, kierunkowskazy, okrągłe reflektory, dodatkowe światła na zderzaku, srebrno-czerwony zderzak z tablicą. W kabinie ma dwa fotele, obudowę silnika i kierownicę. W spodniej części ma wytłoczoną skalę i nazwę modelu, elementy przedniego i tylnego zawieszenia, silnika, wału napędowego tylnego mostu, układu wydechowego z tłumikiem, zbiorników, trąbki, z przodu koła pojedyncze, z tyłu podwójne i koło zapasowe.
Numer sześćdziesiąty piąty. W tym numerze Skoda Liaz siedemset sześć M T. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informacje od wydawcy i zdjęcie modelu z jego danymi. Skoda Liaz siedemset sześć M T dla budowlańców i rolników. Wydawało się, że zima nigdy się nie skończy. Siwy mężczyzna o zaskakująco bujnej czuprynie odsunął zasłonę, aby sprawdzić pogodę. Spojrzał w niebo, zerknął na termometr przyczepiony na zewnątrz do framugi, otworzył okno, było zimno, a jednocześnie duszno i wilgotno. Nic nie zapowiadało, że słońce wyjrzy za gęstej warstwy chmur. Mężczyzna westchnął i udał się do kuchni. Wkrótce pomieszczenie wypełnił zapach kawy. Bohater naszej opowieści, ulubiony poranny napój, zaparzał zawsze w porcelanowym imbryku pokrytym drobnymi kolorowymi kwiatkami. Kobiecy imbryk był jedną z nielicznych pamiątek po babci. Po chwili mężczyzna przelał kawę do solidnego termosu, a termos włożył do poniszczonej skórzanej torby. Mamy zdjęcie i informację, że historia Skody siedemset sześć M T przypomina początki Stara dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć. Podobnie jak polska ciężarówka, model siedemset sześć M T miał być przejściowy i pozostać w produkcji tylko do czasu powstania całkowicie nowej konstrukcji Liaza sto. Z powodu problemów z opracowaniem niektórych podzespołów tymczasowe auto wytwarzano dwadzieścia lat. Na zdjęciu wykonanym w dwa tysiące szesnastym roku w Chlabi widać egzemplarz zatrudniony w tamtejszych służbach miejskich. Mamy zdjęcie i informację, że produkty libereckiej fabryki trafiły także na eksport, głównie do krajów należących do Rady Wzajemnej Pomocy Gospodarczej. Na zdjęciu jeden z takich samochodów sfotografowany na Kubie w mieście Trinidad w dwa tysiące osiemnastym roku. Mamy zdjęcie i informację, że jedną z licznych odmian Skody Liaza siedemset sześć była wersja z trójstronną wywrotką i napędem na obie osie, oznaczona symbolem M T S P. Samochód sfotografowano w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w Nowym Rychnowie. Mamy zdjęcie i informację, że w dwa tysiące trzynastym roku Skoda Liaz siedemset sześć M T S ze zdjęcia wciąż pracowała w rolnictwie. Została uwieczniona podczas żniw w miejscowości Borkowany. Ta wersja nosiła potoczną nazwę Mates. Mamy zdjęcie modelu z opisanymi rzeczami takimi jak kabina, powierzchnia przeszklona, logo, kierunkowskazy, zawieszenie, schowek, zbiornik paliwa, hamulce, chlapacze.
Mamy zdjęcie i informację, że model M T łączył kabinę i ramę Skody siedemset sześć R T z nowym silnikiem typu M sześćset trzydzieści i nowymi osiami, stąd oznaczenie M T, gdzie litera M wskazuje na modernizację lub mezityp, typ pośredni, a T odnosi się do kabiny nad silnikiem Trambus. Samochody produkowano w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem i wyróżniała je wytrzymałość. Zdjęcie wykonano w dwa tysiące piętnastym roku w miejscowości Dolní Brana w północnych Czechach. Mamy zdjęcie i informację, że przejściowa ciężarówka powstawała w wielu odmianach z różnym rozstawem osi. Budowano trójstronne wywrotki, ciągniki siodłowe, śmieciarki, auta strażackie i wiele innych odmian. Na zdjęciu widać egzemplarz z krótką kabiną, lecz w modelu siedemset sześć M T montowano też długie kabiny przeznaczone dla czterech osób. Na zdjęciu z dwa tysiące szesnastego roku znajduje się Škoda-Liaz siedemset sześć M T S P dwadzieścia cztery z trójstronną wywrotką z napędem na obie osie. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć te auta produkowano silnikami typu M sześćset trzydzieści cztery. Mamy zdjęcie dwóch pokoleń modelu siedemset sześć, po lewej stronie stoi R T, a po prawej późniejszy siedemset sześć M T. Zdjęcie zrobiono w miejscowości Gotha w Niemczech w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Widoczna na zdjęciu z dwa tysiące szesnastego roku wersja siedemset sześć M T S P dwadzieścia siedem była ostatnio seryjnie produkowaną odmianą serii siedemset sześć. Pojazdy tego typu znajdowały zastosowanie głównie w rolnictwie. Ciężarówka Škoda-Liaz siedemset sześć M T powstawała w połowie lat sześćdziesiątych jako model przejściowy, lecz przez ponad dwie dekady doskonale służyła wielu gałęziom nie tylko czechosłowackiego przemysłu. Mamy wymiary ciężarówki z jej danymi technicznymi. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli Star sześćset sześćdziesiąt M dwa K czterysta siedem z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.